Nowe doniesienia w sprawie córki Golców. Oficjalnie ogłosili, że odliczają już tylko dni. Starsza córka Pawła i Katarzyny Golców Maja Golec poszła w ślady rodziców i chętnie chwali się w mediach społecznościowych swoim ogromnym talentem muzycznym. 21-latka oficjalnie ogłosiła w sieci radosne doniesienia. Córka Golców odlicza już tylko dni do premiery swojego solowego singla. W tej sytuacji może liczyć na wsparcie rodziny. Paweł Golec wraz ze swoim bratem Łukaszem od ponad ćwierć wieku tworzą jeden z najbardziej rozpoznawalnych w naszym kraju zespołów Golec Orkiestra, który mieliśmy przyjemność oglądać ostatnio podczas sylwestrowej Mocy Przebojów Polsatu w Toruniu, która okazała się wielkim sukcesem i najchętniej oglądaną imprezą sylwestrową w Polsce. Prywatnie wykonawca takich hitów jak Lornetka czy Crazy is my Life jest mężem Katarzyny Golec-Kułaczewskiej. Para doczekała się dwóch córek, urodzonej w 2003 roku Mai oraz 11-letniej Anny. Nowe doniesienia w sprawie córki Golców. To nie były plotki. Starsza córka Golców Maja ma ogromny talent muzyczny i poszła w ślady rodziców. 21-latkę mogliśmy często oglądać na koncertach u boku ojca i wujka, ale ambitna góralka postanowiła iść swoją własną ścieżką i właśnie rozpoczyna karierę solową. Maja Golec jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych, gdzie chętnie dzieli się swoim talentem wokalnym z fanami. Młoda wokalistka na swoim Instagramie ogłosiła właśnie wielką radość. 21-latka odlicza już tylko dni do premiery swojego singla Daleko. Na Instagramie uchyliła rąbka tajemnicy, prezentując fragment utworu. Pokazała też, jak na efekty jej pracy zareagowali członkowie rodziny. Na nagraniu widzimy córkę Golców w samochodzie, gdzie puszcza swoim kuzynkom fragment swojego utworu, a one entuzjastycznie reagują. Na początku pełne skupienie, a potem mega fun, relacjonowała wokalistka. Serduszkiem na post zareagowała również ciotka Mai Edyta Golec. Jak widać, młoda wokalistka na początku swojej solowej kariery może liczyć na wsparcie całej rodziny. Myślicie, że powtórzy ogromny sukces swojego ojca i jego brata? Premiera singla Daleko już 3 stycznia.